For the Soviet Union, he became like a double spy, Harvey Oswald, yes?
So right there, they decided that he was expendable.
Expendable, that means we can kill him probably, yes? Or blame him for...
The assassination, basically, J F K was the mafia.
Yeah, so basically it was the mafia, the Cubans,
What happened at the Bay of Pigs?
for, for what happened for the Bay of Pigs, like a consequence or something.
Of course, the C I A.
And of course the C I A. Yeah, that's what it was, yes. Like two...
Okay, I got the, the first question because th- this is like a you know annoying question for me for, for years. And Kennedy knows the the ten, uh, Timothy Leary, because that's that's for me interesting story. What was with the L S D and all these things with the C I A? Was
Kennedy knew Timothy Leary? No, he doesn't know that.
I've got a question. Um, uh, was uh, Oswald uh, uh, shooter or just uh, like?
Was he was no, not at all.
Uh,
He was not even close. He was not even close there.
All the interviews when you see Oswald coming out, he was really in the movie theater.
okay.
He was really telling the truth when he said he was a patsy.
He was a patsy. I don't know what that even means.
He was a scapegoat.
He was a scapegoat. Yes.
Telling the truth. When you
Mm-hmm.
He was telling the truth.
see Harvey Oswald being arrested, he was telling the truth. He had nothing to do.
Yeah, he was telling the truth. He had nothing to do ever with that thing. Yes. So uh, he's saying that all the interview with uh, Oswald, he was telling the truth.
Oswald, he was telling the truth.
He had nothing to do. He wasn't there even. Yes.
Okay, so just, just mafia and uh, uh, Cubans.
Yeah, he said like there were consequences of like three things, and the Bay of Pigs was a big deal about.
oh, okay, guys.
Yes.
There, there was some was some deal with the Vietnam. I mean, with the with the big a big corporation with the guns, with produce, you know, big. When people do war, they need machines, they need oil, and they need big corporations.
So, so why he was like, because to stop the war in Vietnam, or what, what do you think? What was like, why Kennedy was shooted? Like, what was it? You said the
One, because J. Edgar Hoover didn't was nothing, didn't like his decisions, his Playboy lifestyle.
uh, J. Edward Hoover, he, he didn't approve his decision and his playboy lifestyle or whatever. That was number one.
Mafia, they helped get him elected.
Second was the mafia helped, uh, you know, J F K to get elected.
And his brother was put, putting them all in jail.
And his brother was putting all them to the jail. And the Cubans,
Because, uh, the U S pulled out the last second the Bay of, Bay of Pigs.
uh, and the Cubans pulled in the last second the Bay of Pigs. Go ahead.
A lot of Cubans to die.
And leaving a lot of Cubans to die.
Yeah, yeah.
Then that's why he was killed. He was a B T, assassinate, yes. <laughs>
That's that's punishment for for do the shitty deals for the for the Cuban people actually in a in a big way.
To, uh, Tony, if he uh, knows all connections or uh, money connections to, to Fed uh, about this, uh, this killing, because uh, for me it's more
Yeah. But whose connection? Kennedy connection?
Yeah.
Kennedy's killing.
Okay, okay.
Uh, you, you, because it was ex executive order.
So, so,
Uh, I don't, I don't remember number. Uh, this executive order that that Kennedy wanted governmental money, government money, not not like uh, this Fed money.
okay. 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 They're asking if there were any connection with like a Fed and killing from like government money or, you know, or U F O or anything like that. No. No.
Give them that name. Say if you're interested in one of the shooters.
Yeah. Okay. The one of the shooters, we have a name if you guys want, on M A S F E R R E R. That's how you spell. He was born in nineteen eighteen. He died in nineteen seventy-five, and, and he thinks that was the actual shooter for the J F K. Yeah, we know. He said, he stopped me and he said, I know that was the shooter. Yes, so one of the main shooters, because he, he thought there were two shooters, and that was the main shooter.
One of the main.
So, yeah, so uh, again, it's Ronaldo, M A S F E R R E R. Tylko w Radiu na Fali, kochani, i Protonu, wasz, wasz bezpośredni korespondent Kuba dla Claude'a Monet i Mapeta. <laughs>
Podziękuj Toniemu. Thank you, Tony, for this information.
Podziękuję. Yeah, and for the information was very exciting. I think someone is calling you, Tom.
He died of a car bomb explosion.
What?
Died of a car bomb explosion.
I, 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 he died of the car bomb. Ten facet, którego wam imię dałem, on umarł, został wysadzony po prostu jako konsekwencja tego, tak prosto, żeby się nie...
All right. I got one.
Was it C I A or Castro?
The C I A tracks.
Okej, okej, okej. Nie wie, czy to była grupa C I A, która przykryła ten wybuch tego gościa, którego wam podawałem, czy to było C- albo C I A, albo opozycja, która była przeciwko Castro, przykryła to wysadzenie tego samochodu.
A lot of the men in his military that were killed by car bombs was basically most likely the C I A cleaning up.
Okej. Mówi, że du- duża grupa tych ludzi właśnie była wysadzona prawdopodobnie przez C I A, e, covering, przykrywanie dowodów i tak dalej. Mówisz, kochani, tylko w Radiu na Fali, to nie jest żaden blef. Ja nie jestem spiskowy zresztą. A, a tutaj macie na żywo dostęp do niewielu osób, które cokolwiek wiedzą tak naprawdę o tym, tak?
Okej, to ja mam kolejny.
Jakub, to jeszcze jakbyś mógł powiedzieć, tak by, żeby być bardziej wiarygodnym, twój kolega wówczas był podczas tego Kennedy, stał sobie gdzieś obok?
I, i już odpowiedziałem, że najbliższa osoba, jaką może sobie wyobrazić, była z jego otoczenia, powiedzmy tak, tak.
Czy... No.
Nic więcej o tym nie mogę mówić, że tak powiem. Ale Tony, what's the deal with this mafia? Did they like work together and the C I A or whatever? Pracowali razem, tak, tak.
All right, that means they, they still work together for these days.
Że mówi, że ta trójka pracowała razem, żeby go wnować. Dziękuję wam jeszcze raz. Wierzcie w, tylko w Radiu na Fali, macie z pierwszej ręki.
Okej, jesteśmy, jesteśmy z powrotem. To jest audycja Teoria Chaosu. Słuchaliście właśnie tej takiej nieemitowanej audycji, która była przerwana w Radiu na Fali, ale przez Skype'a doskonale się słyszeliśmy, no i były dosyć porażające informacje.
które podał właśnie Tony. No nie wiem, czy możemy tak mówić.
Jasne, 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 możemy, jasne.
I co sądzisz, Kuba, w tym temacie? Bo on mówił, że zamachowcami, czy właściwie taką trójką Drombo było C I A, była mafia i byli Kubańczycy ci nie od Castro, tylko ci, którzy popierali Batistę, czyli chcieli po prostu usunąć Castro z Kuby.
Jasne, jasne, to ciekawe, a mi się zdawało, że byłem pijany wtedy, jak to nagrywałem, znaczy <laughs> trochę byłem, nie byłem trochę, ale była jakaś duża impreza i akurat tak się wszyscy zeszliśmy. E, tam była cała trójka nas, czyli był i syn, i, i generał, i ja byłem w tym czasie. E, I, i mieliśmy okazję rozmawiać. Ja e, mówię, no jest tam parę takich ciekawych bardzo wątków, nie wiem, czy z jeden, jednym, o którym też nie wspomnieliśmy, też, też wyszło to na jaw, ciekawe, bo i w, i w N P R też o tym słyszałem. Oczywiście dokumenty zniknęły i ten facet, który publikował e, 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 tą, tą o, jak to się nazywa, ostatnią książkę o tym oczywiście też wspomniał, że te dokumenty zginęły. Dowodem na to właśnie, że ten Oswald to był no, tym kozłem ofiarnym, tak właśnie został określony, było to, że, że parę miesięcy przed, przed zamachem, wyobraźcie sobie, on podróżował do Meksyku, w Meksyku był i, i w Meksyku udał się po prostu do kubańskiej ambasady, w której to ogłosił wszem i wobec, że zabije Kennedy'ego, nie?
Mhm. Ten scapegoat, tak? Czy, czy, czy patsy?
No i chwilę później zabił tego Kennedy'ego oczywiście i, i, i były dowody na to, że on to ogłosił, ale oczywiście te rzeczy zginęły. Po prostu no, było to tak, takie wiesz, żeby po prostu bardzo no, zmylić tą opinię publiczną, tak, tak przynajmniej e, ludziom rozsądnym się wydawało, bo no nie wiem, czy e, dokonując zamachu ktoś, kto próbuje zrobić ten zamach, poszedłby i ogłosił w ambasadzie. No ale wszystkie fakty się zgadzały i później było to jakoś wszystko w miarę łatwo połączyć. Oczywiście też te wszystkie zdjęcia. I ciekawe właśnie teraz podobno jest te tysiąc dwieście dokumentów, które nie zostały ujawnione. Tak to się określa. Podobno wszyscy mówią, że cztery i pół miliona dokumentów już zostało napisanych na ten temat, ale jest tysiąc dwieście dokumentów. To nie stron, tylko dokumentów, czyli tych do-, stron może być dużo więcej. Właśnie podobno część z tych dokumentów dotyczy właśnie Oswalda i tego incydentu, który miał miejsce w tej ambasadzie w Meksyku. I po prostu, no, mówię, ogólnie opinia, która była gdzieś tam zapisana w jakichś dokumentach, mówi, mówi się, że on wszedł, poszedł do tej ambasady i, i, i krzyczał, że on zabije Kennedy'ego. Oczywiście są tezy inne, że coś zupełnie innego mógł krzyczeć tam też, tak?
I podobno część z tych dokumentów, które są utajnione, konkretnie nazywa właśnie w tych dokumentach ludzi, którzy mieli tam miejsce widzieć to wydarzenie.
Mhm.
To taka ciekawostka. I to też fakt, który można z różnych źródeł przeczytać, ale mówię, no ja rozmawiając z naszym, naszym, naszym gościem oryginalnym i z jego synem, z naszym generałem, po prostu nie widzę nigdy, wspominając o tej sytuacji, nie widzę nigdy żadnego czy tam zakłopotania, czy żadnego jakby takiego wątpliwości, że, że po prostu kto zabił, jak zabił, po prostu podobno padły strzały z ukrycia, one były podobno z jakichś tam studzienek, z dwóch stron, przy, przy, gdy ten samochód przyjeżdżał, że ten Oswald po prostu nie miał kompletnie nic wspólnego z tym zamachem. I, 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 i to są relacje, mówię, człowieka, który, dla, który osobiście na co dzień współpracował z ludźmi, którzy byli bezpośrednio odpowiedzialni za właśnie ochronę J F K w tamtych dniach. I to mówię, nie osoby, która była, nie wiem, gdzieś tam szeregowym jakimś tam, nie wiem, ochroniarzem, tylko z kimś, który, kimś, który był w stanie no, podejmować decyzje, a także w pewnym sensie koordynował tam wiele jakichś tam prac i działań z tymi ludźmi, którzy tam byli.
Pracownikiem, tak. Mhm.
To, to naprawdę jest no, no, coś dziwne, że po prostu, no, dziwne, że do tej pory, no, mówię, nasz gość oryginalny po prostu wiedząc wiele różnych faktów, których wie, bo to nie jest tylko ta historia, ale także brał bezpośrednio udział w tym Bay of Pigs, był tam z tymi żołnierzami, którzy właśnie próbowali walczyć w tej Zatoce Świń, co było największą porażką właśnie w, w, w jednym z największych porażek we współczesnej historii właśnie Stanów Zjednoczonych. Będąc tam, będąc rannym wielokrotnie, będąc napadanym także po prostu kiedyś miało miejsce zdarzenie, że, że, że on, ten nasz generał, został ostrzelany. Ja zdaję sobie sprawę, że to, co mówię, brzmi jak bajka, ale człowiek dostał, nie wiem, dwanaście ran postrzałowych i był dziewięć miesięcy w śpiączce, tak? I o tym może, mam nadzieję, że dzisiaj na przykład ten gość, który przyjedzie do nas, opowie nam, jak, jak na przykład odwiedzał swojego tatę w szpitalu po, po nie wiem, dziewięciomiesiącej śpiączce, z której oczywiście się cudem obudził, bo takie historie też się zdarzają i ja, ja wiem, że to może brzmi, jakbym się, nie wiem, nawalił albo opowiadał jakieś brednie, ale tak, no tak jest, tak jest, autentyczne to są sprawy.
Mhm. Tak, to są, to myślę, że są wyjątkowe rzeczy, bo on chyba, prawda, nie, nie za bardzo, ten, ten nasz tutaj whistleblower blower nie za bardzo chce tych informacji ujawniać w tych mediach mainstreamowych w Stanach Zjednoczonych, prawda? Czy, czy się mylę?
Yy, możesz powtórzyć, bo nie usłyszałem.
Że mamy troszeczkę taką wyjątkową sposobność, że mówi o tych rzeczach tutaj ten nasz whistleblower, czy dzisiaj mam nadzieję, że też powie jego syn, o, o tych no, bulwersujących rzeczach, bo jednak to, że C I A brał udział w zabójstwie prezydenta, no powinno wstrząsnąć.
Jasne.
Na, na pewno wstrząsnęłoby po prostu opinią publiczną nie tylko Polski, ale i myślę, że i w Stanach Zjednoczonych. Zresztą wielu chyba się domyśla Amerykanów, ale, ale tutaj jednak jeżeli...
Jasne, jasne. Nie, no wielu wie, tyle, że to... Mhm. Tyle, że właśnie globalizując to właśnie określenie takie C I A czy F B I, to też należy sobie zdawać sprawę i to też o tym nawet współcześni ludzie, którzy piszą różne biografie i, i, i rozmawiają, zdają sobie sprawę, że wewnątrz C I A są te takie właśnie, to się mówi, ciemne jakby grupy, które właśnie no, mają za zadanie no jednak pracę nad tą polityką właśnie lokalną, która, bo zazwyczaj jak wiemy, że różnica między C I A a F B I, ci, którzy nie wiedzą, to, to polega na tym, że C I A zajmuje się sprawami zagranicznymi, tak? F B I się zajmuje wewnętrznymi, ale to nie do końca jest prawda, bo z tego, co właśnie, nie, nie wiem jak jest teraz, ale, ale z tego, co było kiedyś i może, można o tym nawet poczytać, są takie właśnie te ciemne części C I A, które zajmują się tą właśnie polityką wewnętrzną.
No i jeszcze jest N S A, która działała już za czasów Kennedy'ego i no bardzo organizacja ciemna i, i taka, która w, nie, nie to, że mm, zajmuje się jakimiś sprawami kryminalnymi, ale inwigiluje społeczeństwo. Słyszałeś o sprawie Snowdena, to na, na pewno, prawda? Który mówi, były pracownik N S A, który mówi o tych rzeczach, które powinny bulwersować ludzi w Stanach Zjednoczonych, no, na świecie, całym świecie, bo oni cały świat tak naprawdę podsłuchują, bezkarnie, bez żadnej ustawy, bez niczego.
Jasne, jasne.
Po prostu robią sobie co chcą, mają państwo w państwie, za pieniądze podatnika amerykańskiego oczywiście, no i to powinno być ukrócone, no ale jednak Barack Obama myślę, że jest za słabym prezydentem, żeby to ukrócić, on, no to tak, tak ja myślę przynajmniej, że
No nie miał zaplecza. No nie, nie miał zaplecza, ale tutaj nie chcę odbiegać właśnie od tych głównych tem- tematów.
tak, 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 od, od tego te, te, tematu.
Jeszcze wracając do Kennedy'ego, po prostu właśnie te, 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 te różne
Mhm.